Dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z moviestarplanet. I tak, jesteśmy tutaj i lecimy sobie dalej. Będziemy, myślę, oglądać sobie kolejnych twórców tutaj filmowych. Także warto byłoby zobaczyć, co tu się dzieje. Natomiast chciałabym przejść chyba do zakupów. Tak mi się wydaje, że na zakupy i sklep Diamond, bo chciałabym chyba sobie tego boostera kupić tutaj, tak mi się wydaje, że tak. Tak, twoje zrobiłeś podwójny fame. Dobra, ja chcę tego boostera. No zobaczymy, czy mi to coś w czymkolwiek pomoże tutaj. No i co? I myślę, że polecimy sobie do oglądania filmu. Wow, ta to dopiero jest. Wow, no. Kurde. Zatańcz ostatni taniec na twoje i moje pożegnanie. Zatańcz ostatni... Aha, dobra. W gestach wszystkich wyraża ostatni splot zdarzeń. Niewiele, jedna myśl, ten jeden krótki taniec, chwila zatracenia zmysłów, żądza opętanie. Aha. Nie, no spoko, bo tym razem mi się udało ogólnie wszystko przeczytać. Fajnie. Dobra, okej, lecimy dalej. Lecimy, strach ma wielkie oczy. Ale fajna, kurde, fajne są te osobki. Fajnie wyglądają, fajny odcień skóry ogólnie. Patrzcie, jak mrocznie tutaj mamy jakąś taką dziwną bestię. Nie boi się pani sama chodzić nocą po cmentarzu. Za życia się bałam, teraz już nie. O kurde. Ty, dobre. Fajna nimka. <laughs> Jo. Ej, sztos. Naprawdę. Najlepsze. Ej, sztos. Aha, super, no jak zwykle. Nigdy nie może być normalnie, nie? Tylko jeszcze tutaj z klawiaturą. Dobra, sztos. No i mamy, kochani, level 13. Wybierz nagrodę. Fajna sukienka. O, i mogę kolorki zmienić. Dobra. Dobrze, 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 dobrze. I teraz ja nie wiem, jaką bym chciała, czarną? Czarną. A może taką, wiecie, czerwoną? Taką, o. Jejku, ja jak zwykle nie jestem zdecydowana, powiem wam. Ja nigdy nie jestem zdecydowana. Ja to się będę... O, dobra, fajnie, okej, no to ja chcę to. Ła, jaka upiorna. No, i co tu się dzieje? Okej. Mhm. Co? No dobra, jesteśmy w pokoju u kogoś z wieloma zwierzątkami. W pokoju, bo oni czekają na ciebie. Mhm. Dobra, 4, bo są bądź. Fajnie, imprezka, tak? Gdzieś tam. Gdzieś. Nie wiem gdzie. Lewitują. I w zasadzie tyle się dzieje, tak? Aha. Jest okej. Dobra, no to lecimy, myślę, do artbooków. Zobaczymy sobie artbooki różnych osóbek tutaj, które wleciały. I co? Aha, że wymienisz się. Okej, dobra. No to ja, no to nie. Tutaj co mamy? Dlaczego zerwał?
Dobra, musimy się zaopiekować moimi zwierzaczkami dzisiaj, także lecimy, nakarmimy nasze zwierzaczki, to znaczy moje zwierzaczki. To nie tu, to nie tu. Ja chcę iść do pokoju, do naszych zwierzaczków. Sobie zaopiekujemy się nimi, przy okazji sobie to wypełnimy i będzie fajnie. A na pewno moje biedne zwierzaczki są naprawdę biedne, to na 100% to jest, no, na pewno są biedne. No właśnie, lekarstwo. Także sami widzicie. No, come on. A tutaj, Jezu, ślepa jestem. Serio, nie założę okularów i później tak coś się kończy. Także dam jedzonko. Dzienny bywalec wyższych sfer miłośnik zwierząt, brawo, odbierz swoje nagrody. Dziękuję, dziękuję. Bardzo dziękuję, ale i tak chcę tutaj sobie troszeczkę poogarniać moje zwierzaczki. Moje zwierzaczki są biedne i nieszczęśliwe tutaj przez to, że zapominam o nich, a nimi się trzeba bardzo często tutaj zajmować, pobawić się piłeczką, żeby się cieszyły, żeby były szczęśliwe ze mną. No, lubicie swoje zwierzaczki? Macie swoje zwierzaczki tutaj, swoje bonies, a może jakieś inne zwierzaczki, bo tam też widziałam, że są takie inne. A fajnie są ubrani. Mega mi się to podoba. A co ich tak rozciągnęło? Co ich tak rozciągnęło? Dobra, no jest git, no jest git.
Majonez, no. Jest git.
Dobra, kochani, myślę, że to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie. Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subika. Jeśli jeszcze tego nie robicie, koniecznie zostawcie subika. Mam nadzieję, że to zrobicie. Cześć!